Są z nami mistrzowie futsalu Bartek Fursewicz i Mirek Lewandowski. Panowie, dzisiaj przegrywacie tak naprawdę po raz pierwszy na hali z Agatą, która wywalczyła tym samym podium. Co się stało?
Dzisiaj, no cóż, po pierwsze mieliśmy troszeczkę okrojony skład, po drugie uczymy się troszeczkę od najlepszych i potraktowaliśmy ten ostatni mecz jako zabawę, bo wiedząc, że już wszystko wygraliśmy, jesteśmy mistrzami, no to ten mecz był taki bardziej lightowy. Aczkolwiek walki też nie zabrakło, no ale traktowaliśmy to tak, można...
Agacie się bardziej chciało.
O, ktoś musiał się bardziej starać, no.
Bardziej zabrał.
A my tak, jak to najlepsi zabawa.
Rozumiem. No to teraz, panowie, <laughs> porozmawiajmy o tym mistrzostwie. Powiedz, Bartku, zebrałeś tak naprawdę no, jeden z najsilniejszych tutaj składów i powiedz, czy liczyłeś tak naprawdę na wygraną, bo no, jesteś związany z tą amatorską piłką u nas długo. Twój zespół gdzieś zawsze tam jest w czołówce, ale gdzieś tam zawsze brakowało tego ostatniego kroku, więc myślę, że i ty, i drużyna była spragniona tak naprawdę jakiegoś zwycięstwa tytułu. Spodziewałeś się wygranej?
Musiałem się spodziewać wygranej, bo z Mirkiem poszliśmy o zakład na samym początku rozgrywek. Także takie były cele. Oczywiście wszystko weryfikuje boisko. Starałem się zebrać równych ludzi wszystkich, żeby każdy każdego zastępował. I myślę, że to się udało. Na samym początku kto inny ciągnął. Każde indywidualności połączyły się w jeden zespół równy. Była atmosfera dobra i myślę, że to zaowocowało tym triumfem końcowym.
Panowie, powiedzcie, który mecz był dla was najcięższy, no nie licząc dzisiejszego, który tak naprawdę gdzieś tam był faktycznie rozluźnieniem. Który mecz?
No, moim zdaniem chyba pierwszy mecz, bo nie spodziewaliśmy się, co zagra mistrz poprzedniego sezonu i to były nasze takie pierwsze kroczki na futsalu, no i to była taka pewna niewiadoma i po pierwsze jeszcze nie znaliśmy się tak dobrze, kto jak gra i jak to będzie szło, no i wiadomo, jak to jest prestiż z mistrzem, troszeczkę było obawy.
No tak, no i sam mecz zakończył się gdzieś tam remisem. Powiedz mi, Bartku, czy kogoś szczególnie byś chciał tutaj wyróżnić ze swoich zawodników?
Myślę, że nie. Myślę, że cały zespół, bo na początku każdy po kolei w każdym meczu dawał coś od siebie. Tak jak na początku ciągnął Seba Bożkę od początku, gdzie zawsze był Michał Mytych, Bartek Kozłowski z Jarkiem Grzyżuką z tyłu, bramkarze oczywiście, potem Paweł osiągnął dobrą formę, a na końcu odpalił Michał Giersz. Także myślę, że każdy indywidualnie dołożył tą cegiełkę porówno. Myślę, że wystarczy spojrzeć na statystyki, że każdy ma równą liczbę bramek, goli. Nie ma jednego wybijającego się lidera, który na ten zespół, przede wszystkim zespół.
Myślę, chciałbym jeszcze dodać, że myślę, że też Marcina troszeczkę nam zabrakło, Pacholskiego, bo jednak on też ciągnął to dobrze. No, ostatnie mecze nie zagrał, jakieś tam sytuacje zmusiły, aczkolwiek no, szacun dla niego też za bardzo dobrą grę. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku nie odmówi zagrania z nami.
Mirku, pytanie kierujemy teraz do ciebie. No jesteś związany ze sportem no już jakiś czas. Wcześniej była to inna drużyna, która gdzieś tam nie osiągnęła zamierzonych, myślę, sukcesów. Rok temu w Bydgoszczy wspierałeś, sponsorowałeś reprezentację Słupska. No już jakiś tam sukcesik był, bo przywieźliśmy brąz, chociaż droga była krótsza. No a teraz jest tytuł mistrzowski i no i chyba lepszej tutaj współpracy na chwilę obecną tutaj w tej piłce nie można było sobie wymarzyć.
No nie. Kroczki były małe, powoli. Najpierw z jedną drużyną próbowaliśmy, później zaczęliśmy także z drugą. Nie wyszło ze względu na atmosferę w drużynie, co jest naprawdę bardzo ważne. A tutaj stworzyliśmy z Bartkiem drużynę naprawdę, gdzie atmosfera była niesamowita. Nie było ani jednej kłótni przez całą kolejkę, przez cały turniej. A tam była niesmaczna atmosfera i musiałem się po prostu wycofać. Nie chciałem narażać nazwy firmy na coś takiego. I myślę, że pociągniemy to z Bartkiem wspólnie. Przyszły sezon na pewno. Może jeszcze pomyślimy
Rozmawiamy, że wejdę w słowo o futsalu?
o futsalu, to tak chyba już bezapelacyjnie na 100%, aczkolwiek myślę, że może stworzymy coś wspólnie, jakąś drużynę Orlika, żeby zawalczyć z tymi najlepszymi, którzy traktują to jako zabawę.
Pytanko jeszcze tutaj do Bartka. Powiedz, Bartku, jak będzie wyglądał skład, no bo tutaj miałeś do dyspozycji troszeczkę więcej ze względu na przerwę zimową. Kluby gdzieś tam nie grały, prawda? Nie grały też wszystkie zespoły grające na nawierzchni sztucznej. Jak będzie wyglądał skład względem futsalu na Orliku?
Mówimy o burzy czy o... Burza raczej się nie zmieni. Jedyna strata to jest odejście Kuby Steca, za niego ma przyjść Emil Giszka. Może jak ktoś odpali, jeszcze nie chcemy na siłę nikogo wybierać, jakichś zrzeszonych, nikogo. Jak ktoś będzie chciał, miał zaangażowanie na treningach, którzy do nas przychodzą, młode chłopaki, to jeszcze dopiszemy. A tak, skład podejrzewam, że zostanie bez zmian, z jedynym wyjątkiem, że Kuba odszedł i przyjdzie.
No to jeszcze raz, panowie, w całym naszym imieniu Extraliga.pl gratulujemy tutaj sukcesu. No i mówię, życzymy kolejnych sukcesów, czy na futsalu, czy na nawierzchni sztucznej. Dzięki za rozmowę.